Dziś Wałbrzych. W materiale przedstawię Wam informacje pochodzące z rejestru sprawców przestępstw na tle seksualnym prowadzonym przez Ministerstwo Sprawiedliwości. W rejestrze znajduje się niejaki Maciej Ciborski, urodzony piętnastego lipca osiemdziesiątego dziewiątego roku w Wałbrzychu. Zgodnie z danymi opublikowanymi w rejestrze, osoba ta została prawomocnie skazana wyrokiem Sądu Okręgowego w Lublinie. Sygnatura akt sprawy to cztery K dwieście osiemdziesiąt cztery łamane na dziewiętnaście. A orzeczenie uprawomocniło się trzydziestego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. W rejestrze wskazano, że czyn zabroniony został zakwalifikowany między innymi na podstawie artykułu sto dziewięćdziesiąt siedem paragraf trzy punkt dwa Kodeksu Karnego, czyli przestępstwo o charakterze seksualnym, a brzmi ono: jeśli sprawca dopuszcza się zgwałcenia wobec małoletniego poniżej lat piętnastu, podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od lat trzech. Z udostępnionych danych wynika, że wymierzona kara to rok i cztery miesiące pozbawienia wolności, pięć lat zakazu kontaktowania się z określonymi osobami, pięć lat zakazu zbliżania się do tych osób na odległość mniejszą niż sto metrów. Rejestr nie zawiera informacji o warunkowym zawieszeniu wykonywania kary, co również zostało wyraźnie zaznaczone w przedstawionych dokumentach. W rejestrze widnieje również informacja, że Ciborski przebywa na co dzień w Wałbrzychu. Z danych Krajowego Rejestru Sądowego wynika, że jest on współwłaścicielem oraz prezesem zarządu trzech wałbrzyskich firm. Z kolei informacje dostępne w sieci wskazują, że jest on również powiązany z kilkoma lokalnymi drużynami sportowymi.
Dane wykorzystane w materiale pochodzą bezpośrednio z publicznego rejestru dostępnego na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości oraz Krajowego Rejestru Sądowego. Materiał ma charakter informacyjny i ostrzegawczy, opiera się wyłącznie na oficjalnych, publicznie udostępnionych informacjach o prawomocnym wyroku i o umieszczeniu tej osoby w rejestrze. Dziękuję za obejrzenie materiału i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.